Na drugim święcie ulicy Wolnica. Zapraszam tu do mnie sprawcę całego zamieszania, Marcina Basińskiego.
Dzień dobry, witam.
Dajmy mu ogromne brawa. To on jest pomysłodawcą tego święta. W zeszłym roku praktycznie sam z małą pomocą Miejskiego Domu Kultury, no i z pomocą mieszkańców i przedsiębiorców z tej ulicy zorganizował wspaniałe święto. A dziś mamy nadzieję, że będzie tylko lepiej. Zapraszamy tu do naszego grona pana burmistrza Filipa Pacha i pana radnego województwa małopolskiego, pana Krzysztofa Nowaka.
Witam serdecznie.
Nie wiem, czy Sarę uda się namówić, żeby przyszła.
Dzisiaj troszeczkę wietrznie jest i niestety nie udało nam się tutaj przyczepić tego głównego naszego wielkiego baneru, który jest z taką starą fotografią zdjęcia ulicy Wolnica, ale no, na pewno nam się
Nie mówmy o tym, co nam się nie udało. To jest nasza kuchnia i tak jest pięknie, a będzie wspaniale. Przed nami długa, wspaniała, bogata zabawa, dużo kultury, dużo sztuki, dużo rozrywki i dużo dobrego smaku, bo i pokaz mody, i degustacja ciast, więc coś dla oka, coś dla ciała, coś dla ducha. Mamy dwie wystawy. Po mojej lewej stronie żelazka naszych babć i prababć z kolekcji państwa Pędraków. W byłym banku ING możecie Państwo oglądać talerze z malunkami tańców polskich według Zofii Stryjeńskiej, więc jest co oglądać. Jest mnóstwo stoisk z zabawami i warsztatami plastycznymi, kreatywnymi, które przygotowały i szkoły językowe, Miejski Dom Kultury, biblioteka, ale nie tylko. Serdecznie, serdecznie zapraszamy. Ja tak mogę mówić długo, ale mam takie przekonanie, że już to jest za długo. Oddam mikrofon panu burmistrzowi, panu radnemu.
Zawsze jak przychodzę do Anty na rozmowę, to rozmawiamy z godzinę.
To prawda.
3 na 5 minut.
Panie burmistrzu.
Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich i nie będę się tutaj rozwlekał, spróbuję krótko. Bardzo się cieszę, że możemy po raz kolejny zawitać na tej ulicy, na kolejnym święcie ulicy, kolejnej ulicy w naszym mieście. Zainteresowanie, jakim cieszy się ta impreza, naprawdę jest coraz, coraz większe i cieszy nas z każdą imprezą, z każdym rokiem. Jeszcze raz podziękowania dla organizatorów, głównie tu dla pana Martina i fundacji, a także dla pani dyrektor i całego Domu Kultury. Nie przedłużając, zapraszamy do wspólnej zabawy, do korzystania z wszystkich atrakcji związanych z dzisiejszym świętem i myślę, że mogę powiedzieć, że święto ulicy Wolnicy uważam za otwarte.
Jeszcze dwa razy.
To jeszcze panu Krzysztofowi Nowakowi, najważniejszej według precedencji osoby, tutaj oddajemy głos jako ostatniej, ale za to być może zostanie najlepiej zapamiętany.
Ja myślę, że ważniejsze osoby dzisiaj są na scenie i Państwo są najważniejszymi odbiorcami tego kolejnego już wydarzenia w Bochni. Ja się bardzo cieszę i chciałbym pogratulować panu Marcinowi, pani dyrektor, ale też władzom miasta. To już kolejne wydarzenie, święto ulicy Wolnica, ale też szereg imprez, które dzisiaj odbywają się w Bochni. Ja się bardzo cieszę, że miasto zaczyna tętnić swoim życiem na to, na co zasługuje miasto, najstarsze miasto w Małopolsce. Ja życzę Państwu wspaniałej, fantastycznej zabawy do późnego wieczora. Pamiętajmy, że przed nami i pokaz mody, i pokaz kundelków, no i oczywiście legenda polskiego rocka Marek Piekarczyk, najsłynniejszy mieszkaniec miasta Bochni. Życzę fantastycznej zabawy i oddaję mikrofon.
No właśnie, mamy jeden grzech zaniechania, nie powiedzieliśmy o jednej ważnej sprawie, niezwykle ważnej. Rysiek Piekarczyk junior, jeżeli jesteś za sceną, chodź do nas. Rysiek jak zwykle skromnie, jak zwykle dobroczynnie z puszką, a to właśnie dziesięciolecie kulturalnej Bochni sprawiło, że Marek Piekarczyk zechciał tutaj wystąpić i dzisiaj go zobaczymy i usłyszymy z przyjaciółmi Tadeuszem Apryasem i Jackiem Borowieckim.
To może tak dwa słowa będzie widać. To jest taki prezent dla wszystkich tych, którzy wspierają kulturalną. Ten non-profit dzieło całe, które się rozwija niesamowicie, które właśnie też po to jest, żeby pomagać w takich sprawach. Marcin, pamiętasz o tym, jak żeśmy zaczynali. Różnie to bywało, ale kulturalna jest po to, żebyście wiedzieli, że jest potrzeba pomoc, jest potrzeba wspierać, no i przede wszystkim dbać o kulturę. I po to jesteśmy. Więc dziękuję wszystkim, że nas wspieracie, dziękuję wszystkim organizatorom. Marcin, dziękuję Tobie, bo włożyłeś masę roboty w to. Szacuneczek. Brawa dla Marcina. Brawa dla Ani, która to koordynuje gdzieś zaraz z takimi męskimi chłopami jak my.
No powiem, samców alfa w Bochni jest dużo.
Nie brakuje, nie brakuje. No.
Dwóch stoi obok mnie.
Tak, tak. No i to, nie no, myślę, że to nie była jeszcze.
Ale daliśmy radę. I wyszło to na dobre dla tej imprezy. Myślę, że już nie będziemy więcej gadać.
Myślę, że tak.
Modelki są gotowe.
Tak.
Państwo z niecierpliwością czekacie. Panie burmistrzu, dziękuję za otwarcie imprezy.